To jest ten czas w roku, kiedy nadchodzi Tour de Pologne, największy i najbardziej prestiżowy wyścig kolarski w Polsce. W tym roku od dziewiątego do piętnastego sierpnia potrwa siedemdziesiąta ósma edycja tego wyścigu i zapowiada się naprawdę ciekawie, a na pewno inaczej niż w poprzednich latach. To jest kanał Naszosie T V, zapraszam na zapowiedź tego wyścigu. Zanim przejdziemy do zapowiedzi tegorocznej edycji wyścigu Tour de Pologne, to przypomnijmy sobie, co działo się w zeszłym roku, chociaż chyba działo się tak dużo i emocje były tak wielkie, że niewielu z nas o tym zapomniało, ale jednak przypomnijmy. Zwycięzcą ubiegłorocznej edycji wyścigu Tour de Pologne został Remco Evenepoel, który popisał się wspaniałym kilkudziesięciokilometrowym atakiem na etapie do Bukowiny Tatrzańskiej. I to był wówczas przedostatni etap wyścigu, bo wyścig z uwagi na przeorganizowany kalendarz z powodu pandemii koronawirusa liczył tylko pięć etapów. I czwarty etap do Bukowiny był właśnie etapem przedostatnim. Pamiętamy, że była to edycja, w której na pierwszym etapie wydarzyła się tragiczna kraksa na finiszu w Katowicach, w której bardzo mocno, tragicznie wręcz ucierpiał Fabio Jakobsen z drużyny Deceuninck Quickstep. Kraksa wydarzyła się po kontakcie z Dylanem Groenewegenem z drużyny Jumbo-Visma i cóż, przyznam szczerze, że do dzisiaj mam ciarki na plecach, gdy przypomnę sobie tamte wydarzenia, zwłaszcza że tę kraksę widziałam dosłownie z kilkunastu metrów. Jednak na szczęście to, co złe, już za nami, obaj zawodnicy wrócili do wygrywania i to już jest tylko koszmarne, ale jednak tylko wspomnienie z tego wyścigu. Pamiętamy również, że w zeszłym roku wyścig Tour de Pologne otwierał kalendarz U C I World Tour. Była to pierwsza etapówka World Tourowa po przerwie spowodowanej oczywiście, tak jak wspomniałam, pandemią koronawirusa. No to teraz przechodzimy już do zapowiedzi tegorocznej edycji i zaczynamy od trasy. Trasa w tym roku uległa dość znaczącym zmianom, będą nowości, no i będzie powrót jazdy indywidualnej na czas, ale o tym jeszcze za chwilę. Wyścig wystartuje z Lublina i w ogóle pierwsza jego część będzie odbywała się w południowo-wschodniej Polsce. Bardzo ciekawe będą dwa pierwsze etapy, które nie zapewnią takiego tradycyjnego sprinterskiego finiszu, jak chociażby w Katowicach, tylko będzie to taka rywalizacja może kolarzy klasycznych albo też sprinterów, którzy potrafią finiszować na nieco trudniejszych końcówkach. I tak pierwszy etap z Lublina do Chełma będzie liczył dwieście szesnaście kilometrów.
I zakończy się taką bardzo ciekawą końcówką w Chełmie, ponieważ ostatni kilometr będzie się lekko wznosił, a finisz będzie prowadził po takiej drobniutkiej kosteczce. A więc na pewno ważne będzie pozycjonowanie w peletonie, no i umiejętności finiszu na takiej właśnie końcówce. Etap też nie będzie zupełnie płaski, będzie dość pagórkowaty, z trzema, z trzema premiami górskimi po drodze, potem z takim płaskim bardziej odcinkiem w kierunku Chełma, no i właśnie z tą ciekawą końcówką w Chełmie. Drugi odcinek z kolei będzie prowadził z Zamościa do Przemyśla i będzie liczył dwieście jeden kilometrów. Będzie to drugi etap z rzędu liczący powyżej dwustu kilometrów, a więc w ogóle te pierwsze etapy będą dość długie. No i też oprócz wymagającego terenu będzie z pewnością ten dystans przez kolarzy odczuwalny, zwłaszcza w drugiej części wyścigu. Etapy będą dłuższe niż w zeszłym roku, to też jest pewne novum. Wracając do drugiego etapu z Zamościa do Przemyśla, warto powiedzieć, że będzie wiódł przez roztoczańskie lasy z podjazdem na Kopcu Tatarskim, no i znowu wymagającą końcówką Przemyślu, a nawet jeszcze bardziej wymagającą niż ta, z którą mieliśmy do czynienia dzień wcześniej. Ostatni kilometr to naprawdę spore nachylenie sięgające czternastu, piętnastu, a nawet, jak ogłaszał dyrektor wyścigu Czesław Lang, miejscami do osiemnastu procent, a więc taka ścianka klasyczna będzie czekała na nas w Przemyślu i z pewnością będą to bardzo ciekawe dwa otwierające dni. Trzeci etap to przeprawa z Sanoka do Rzeszowa i znowu dystans grubo powyżej dwustu kilometrów, dwieście dwadzieścia sześć kilometrów. No i tutaj y, może być finisz z peletonu, taki klasyczny. Wszystko zależy od tego, jak sprinterzy przetrwają poprzednie trudności, bo znowu pierwsza część etapu jest dość mocno pagórkowata. Jazda po okolicach Beskidów, po Beskidach znowu nie będzie taka w stu procentach łatwa i płaska. Także tutaj na pewno, jeżeli dojdzie do finiszu z peletonu, to przetrwają najmocniejsi sprinterzy w całej stawce. Etap czwarty to etap z Tarnowa do Bukowiny. Gdy słyszymy Bukowina, wiemy, że na pewno nie będzie łatwo, choć nie będzie to taki tradycyjny etap do Bukowiny, chociażby z podjazdami pod ścianę Harnaś, jak mieliśmy do czynienia w zeszłym roku, ale oczywiście ten finałowy podjazd będzie do Bukowiny i wcześniej też będzie premia górska, premia górska Łapszanka. No, będą takie elementy górskie w tym etapie. Mm.
Etap będzie liczył sto sześćdziesiąt kilometrów, a więc będzie już krótszy, teren będzie dość wymagający, będzie to już czwarty etap wyścigu, także z pewnością na podjeździe do Bukowiny możemy się spodziewać jakiejś ciekawej akcji. No i po tym kolejnym ciekawym etapie, który powoli, powoli będzie zbliżał nas w kierunku rozstrzygnięć w klasyfikacji generalnej, nastąpi etap piąty z Chochołowa gminy Czarny Dunajec do Bielska Białej. Bardzo znane tereny w Bielsku Białej. Ostatnio wygrywał tam w zeszłym roku Richard Carapaz. Kiedyś wygrywał tam również Michał Kwiatkowski, taki można powiedzieć klasyczny dla wyścigu Tour de Pologne etap, na którym po raz kolejny powinniśmy widzieć ciekawe akcje, być może jeszcze ciekawsze niż poprzedniego dnia na tym etapie do Bukowiny, który nie będzie wyglądał, tak jak powiedziałam, tradycyjnie. Tutaj zgodnie z informacjami, które przekazywał Czesław Lang, po prostu nie doszło do domówienia się lokalnych władz, tak aby ten etap poprowadzić taką klasyczną dla Tour de Pologne trasą. No i szóstego, przedostatniego dnia rywalizacji w tegorocznej edycji wyścigu Tour de Pologne będziemy mieli do czynienia z jazdą indywidualną na czas po ulicach Katowic. Będzie to zatem taka klasyczna miejska czasówka, w której kolarze będą musieli się zmagać z infrastrukturą miejską, z zakrętami, z nawierzchnią miejską, z pasami, z białymi liniami, czyli ze znakami poziomymi pomalowanymi na jezdni, które zwłaszcza w warunkach deszczowych mogą sprawiać trudności. Chociaż jak znowu zapewnia dyrektor wyścigu Czesław Lang, nawierzchnia jest dobra, nie będzie żadnych niespodzianek, trasa będzie dobrze zabezpieczona, także miejmy nadzieję, że wszystko odbędzie się bezpiecznie i że ten powrót czasówki do wyścigu Tour de Pologne będziemy wspominać mile. Na liście startowej znajduje się kilkoro specjalistów od jazdy indywidualnej na czas. Spodziewamy się, że ten etap postawi kropkę nad i w klasyfikacji generalnej i jeszcze wzbogaci nam rywalizację, bo zawsze przecież ta dyscyplina jazdy indywidualnej na czas mm, stanowi taką wisienkę na torcie w kolarstwie i pozostawia kolarzy w walce z samymi sobą, także bardzo się cieszymy, że czasówka wróciła na Tour de Pologne i wierzymy, że dostarczy nam emocji, a zostanie rozegrana na dystansie dziewiętnastu kilometrów, także taki no nie za długi, nie też taki bardzo krótki o charakterze prologu dystans, ale taki, który jakieś tam zmiany Ewentualne, zwłaszcza że Tour de Pologne zazwyczaj rozgrywa się na sekundy. Mieliśmy wyjątek w zeszłym roku po tej wspaniałej akcji Remco Evenepoela, który prawie dwie minuty miał nad drugim Jakobem Fuglsangiem w klasyfikacji generalnej, ale tutaj może być inaczej w tegorocznej edycji i z pewnością ta czasówka pod tym względem będzie ciekawa. Na zakończenie wyścigu czeka nas etap sprinterski z Zabrza do Krakowa. Tak jak już to wielokrotnie widzieliśmy, w Krakowie bardzo często walcz-, walczą sprinterzy. W zeszłym roku triumfował tam Davide Ballerini z drużyny Deceuninck Quickstep, ale triumfowało też wielu innych znamienitych sprinterów i także w tym roku spodziewamy się pięknego finiszu w Krakowie na ukoronowanie y, siedemdziesiątej ósmej edycji wyścigu Tour de Pologne. No to teraz szybko prześledźmy listę startową, chociaż ta się jeszcze kształtuje. Nagrywamy to wideo w momencie, kiedy nie wszystkie drużyny potwierdziły swoje składy, ale zacznijmy od Polaków, bowiem wokół Polaków z pewnością ten wyścig się będzie kręcił i będzie kilka bardzo ważnych historii w tym wyścigu. Przede wszystkim będą to ostatnie wyścigi Tour de Pologne dla dwóch bardzo ważnych zawodników dla naszego polskiego kolarstwa, bowiem z karierami żegnają się zarówno Michał Gołaś z drużyny Ineos Grenadiers, jak i Tomasz Marczyński z drużyny Lotto Soudal. Obaj zawodnicy kończą e, kariery, zbliżają się do końca swoich karier i pożegnanie z peletonem w swoim narodowym turze będzie dla nich bardzo emocjonujące, bardzo takie pełne różnych emocji. Myślę, że od wzruszeń do radości, do wspominania tego, co piękne, a przecież zarówno Michał Gołaś, jak i Tomek Marczyński zrobili wiele dla wyścigu Tour de Pologne i historia tego wyścigu bez nich byłaby o wiele uboższa. I trzymamy kciuki, aby pożegnali się z wyścigiem jakimś sukcesem, pokazaniem się w ucieczkach, wygraniem być może jakiejś klasyfikacji albo zwycięstwem etapowym. To już byłoby coś absolutnie przepięknego. Będziemy również spoglądali na innych Polaków w wyścigu, między innymi na Macieja Bodnara w drużynie Bora Hansgrohe, na Łukasza Wiśniowskiego w drużynie Qhubeka Next Hash, ale także, a może przede wszystkim na reprezentację Polski, która na zasadzie dzikiej karty, jak co roku, otrzymała zaproszenie do udziału w wyścigu dookoła Polski. No i tutaj, jeśli chodzi o skład, to do ostatniej chwili trwają roszady. W momencie, w którym nagrywamy to wideo, jeszcze dokonują się zmiany. Na przykład Alana Banaszka zastąpił w tej chwili według informacji naszego portalu Michał Paluta, znajdujący się w dobrej formie, dobre, dobrze prezentujący się na wyścigach chociażby w kraju Basków.
No i w tej chwili ten wstępny, ta wstępna siódemka reprezentacji Polski wygląda następująco. Stanisław Aniołkowski, który będzie liderem i który przy odrobinie szczęścia będzie mógł powalczyć o etapowe zwycięstwo. Łukasz Owsian, Filip Maciejuk, Patryk Stosz, mistrz Polski Maciej Paterski, Piotr Brożyna oraz właśnie Michał Paluta. Czekamy zatem na oficjalne potwierdzenia, ale takiego składu reprezentacji Polski możemy się spodziewać. Wyścig Tour de Pologne z roku na rok zyskuje coraz większy prestiż, nosi kategorię World Tour, a więc wielu drużynom zależy na pokazaniu się w tym wyścigu. Wiele drużyn uznaje go za jeden z celów w sezonie i tak jest na przykład w przypadku właśnie drużyny Tomka Marczyńskiego, czyli Lotto Soudal. Ta drużyna bowiem nie jest w stanie rywalizować chociażby o zwycięstwa w wielkich turach i punktów do rankingu U C I musi szukać w takich wyścigach jak chociażby Tour de Pologne. W drużynie Lotto Soudal oprócz Tomka Marczyńskiego znajdzie się Tim Wellens, który w tej pierwszej części sezonu miał problemy ze zdrowiem i teraz szuka odbudowania, szuka zwycięstw. Także myślę, że możemy się spodziewać dobrych występów Tima Wellensa, zwłaszcza że świetnie współpracuje mu się z Tomkiem Marczyńskim, no i tutaj będzie chciał jakiś dobry wynik osiągnąć. Poza tym, jeśli chodzi o dobrych światowej sławy kolarzy, to na liście startowej znajdują się między innymi Matej Mohoric i Sonny Colbrelli z drużyny Bahrain Victorious, którzy szaleli w wyścigu Tour de France. Remi Cavagna i João Almeida z drużyny Deceuninck Quickstep oraz sprinter Alvaro Hodeg, również z drużyny Deceuninck Quickstep. Drużyna Ineos Grenadiers nie podała jeszcze w tym momencie ostatecznego składu, ale w tym wstępnym składzie znajduje się oczywiście Michał Kwiatkowski, oczywiście wspomniany Michał Gołaś, ale także Geraint Thomas i Tao Geoghegan Hart. Także tutaj, jeżeli te nazwiska się potwierdzą, to będzie to bardzo mocny skład drużyny Ineos Grenadiers. W Movistarze będzie Ivan Garcia Cortina, więc zwłaszcza na tych pierwszych dwóch etapach, które zakończą się finiszami na podjazdach, a zwłaszcza na tym pierwszym, Ivan Garcia Cortina z pewnością może powalczyć. Będą również Antoine Tolhoek z drużyny Jumbo-Visma, Diego Ulissi z drużyny U A E Team Emirates, który zazwyczaj prezentuje dobrą formę w wyścigu Tour de Pologne, tak było również w zeszłym roku. Chociaż nie odniósł etapowego zwycięstwa, to kręcił się tam gdzieś koło tego etapowego zwycięstwa. Ostatnio odnosił sukcesy, także Włoch zdecydowanie jest w dobrej formie. No i warto jeszcze wymienić sprinterów, bo też etapów sprinterskich nie zabraknie jak co roku w Tour de Pologne.
A zatem będą Nikias Arndt z drużyny D S M, Phil Bauhaus z drużyny Bahrain Victorious, Pascal Ackermann z drużyny Bora Hansgrohe, który wie, jak wygrywać w wyścigu Tour de Pologne, wspomniany przeze mnie Alvaro Hodeg, Edward Theuns z drużyny Trek Segafredo, Fernando Gaviria z drużyny U A E Team Emirates, który również wie, podobnie jak Ackermann, jak zwyciężać w wyścigu Tour de Pologne, oraz Stanisław Aniołkowski. Staszek jeszcze nie odniósł zwycięstwa w tym międzynarodowym gronie, ale no zdecydowanie musimy wymienić Polaka trochę sercem, ale również z nadzieją, że to właśnie Tour de Pologne będzie tym wyścigiem, w którym Staszek odniesie swoje pierwsze zwycięstwo World Tour w profesjonalnej karierze kolarskiej. Przypomnijmy, że Staszek, były mistrz Polski, reprezentuje obecnie drużynę Bingoal Wallonie Brussels. Warto jeszcze powiedzieć o klasyfikacjach poszczególnych koszulkach, które są przyznawane podczas wyścigu Tour de Pologne. Tych kolarzy należy wypatrywać w peletonie podczas transmisji telewizyjnej albo też kibicując im na szosach na żywo. I tak przyznawane są cztery główne koszulki. Koszulka Carrefour, lidera klasyfikacji generalnej. Koszulka Lotos, lidera klasyfikacji sprinterskiej. Koszulka P Z U, lidera klasyfikacji górskiej i koszulka Lotto, lidera klasyfikacji najaktywniejszych, czyli przyznawana dla najaktywniejszego kolarza. Poza tym wyścig Tour de Pologne przyznaje nagrody specjalne. I tak nagrodę Lotos dla najwyżej sklasyfikowanego Polaka. Jest to klasyfikacja znana chociażby z wyścigów hiszpańskich, baskijskich, gdzie przyznaje się takie klasyfikacje dla najlepszego Baska, Hiszpana, a więc prestiżowa dla Polaka koszulka. Nagroda Energa dla zwycięzcy klasyfikacji drużynowej oraz nagroda wprowadzona po tragicznej śmierci na wyścigu Tour de Pologne Björga Lambrechta. Nagroda For Björk numer sto czterdzieści trzy dla najwyżej sklasyfikowanego kolarza poniżej dwudziestego trzeciego roku życia. Jest to hołd, y, dla właśnie tego zawodnika. Przypomnijmy też, że numer sto czterdziesty trzeci jest zastrzeżony od czasu, mm, śmierci Björga Lambrechta i nie jest przyznawany żadnemu z zawodników, a więc organizatorzy Tour de Pologne pamiętają o tym kolarzu. Nasz zespół wybiera się na wyścig Tour de Pologne, będzie go dla Państwa relacjonował z miejsca, z kolumny wyścigu, z mix zony, gdzie będzie przeprowadzał wywiady z zawodnikami, a więc zapraszamy, przypomnę, od dziewiątego do piętnastego sierpnia, siedemdziesiąta ósma edycja wyścigu Tour de Pologne. Zanosi się na wielkie zmagania na polskich szosach, na bardzo ciekawe rozstrzygnięcia, nowe trasy, nowe miejsca. Nic tylko oglądać i czytać nasz portal. Jeżeli podobał się Państwu ten film, zapraszamy do kliknięcia na łapkę w górę.
To pomoże nam rozwijać kanał i będziemy również wiedzieli, jak Państwo reagują na nasze materiały. Zapraszamy do dzielenia się w komentarzach opiniami na temat trasy tegorocznego wyścigu Tour de Pologne, na temat faworytów, a także proszę napisać, czy będą Państwo kibicować i gdzie na trasie wyścigu Tour de Pologne. Zanosi się na wielkie emocje, na nowe trasy, na nowe miejsca, dlatego trzeba oglądać, trzeba czytać nas, nasz portal, trzeba zaglądać na nasz YouTube'owy kanał. Jesteśmy w kontakcie, do zobaczenia, do usłyszenia.